Sekrety urody Anny Muchy, jak aktorka dba o swoją sylwetkę. Anna Mucha wywołała zachwyt, publikując sentymentalny post na Instagramie, w którym wspomniała o swoich licznych przygodach przeżytych w warszawskim hotelu. W swoim charakterystycznym stylu opisała różnorodne doświadczenia, jakie związane były z tym miejscem, od autorskiego koktajlu po spotkania towarzyskie. Towarzysząc wpisowi, dołączyła archiwalne zdjęcie, na którym prezentowała się w efektownej srebrnej sukni z dekoltem sięgającym do pępka. Jej motto więcej dobrej zabawy, które zaczerpnęła od Jacka Nicholsona, idealnie oddawało atmosferę hotelowej sali kolumnowej, gdzie miały miejsce liczne wydarzenia związane z jej życiem. Nie obyło się jednak bez małej pomyłki, gdyż Mucha mylnie wymieniła nazwę słynnych wyrobów cukierniczych hotelu, nazywając je Magdalenkami zamiast Florentynkami. Niemniej jednak, zanim internauci zdążyli zauważyć tę niedopowiedź, aktorka szybko sprostowała swój błąd w sekcji komentarzy. Podsumowując, wpis Anny Muchy wzbudził entuzjazm i ciepłe wspomnienia, podkreślając jednocześnie jej ludzką i humorystyczną stronę. Fans of Anna Mucha were quick to express their admiration for her candid and sentimental post. Many shared their own memories of the hotel and appreciated Mucha's openness in sharing hers. The mix-up with the name of the famous confectionery item only added a touch of humor to the post, with followers praising Mucha for her light-hearted response and down-to-earth attitude. In response to Mucha's clarification, comments flooded in with words of understanding and support. Some fans even joked about ordering both Magdalenki and Florentynki on their next visit to the hotel, just to cover all bases. Overall, the post served as a delightful reminder of the actress's charm, wit, and the special moments she shares with her audience, both on and off the screen. As the comments continued to pour in, it became evident that Mucha's sincerity and authenticity were qualities that endeared her to fans, making them feel like they were part of her journey. With each interaction, Mucha reinforced the bond she shares with her followers, turning what could have been a minor mix-up into yet another opportunity to connect on a deeper level.